Siema, dzisiaj pokażę wam sprawdzone wskazówki, triki, jak stać się lepszym w Fortnite, których ja używam oraz wiele pro playerów. Jedną z najważniejszych rzeczy, żeby stać się lepszym graczem w Fortnite, są dobre ustawienia. Ustawienia w większości to są preferencje, jednakże są parę ustawień, które warto zmienić, żeby stać się jak najlepszym. Pierwszą rzeczą, którą warto zmienić, jest ustawienie Performance Mode. Są Performance Mode Legacy Performance oraz zwykły Performance Mode. To jest raczej po prostu ustawcie to, co wam lepiej chodzi. Mi osobiście chodzi lepiej Legacy Performance Mode, ale wam może lepiej iść Performance Mode zwykły. Drugą rzeczą to jest ustawcie po prostu wszystko na najniższe ustawienia. View distance i tak nie pokazuje wam graczy, więc nieważne, jak macie nisko, to i tak jest bez różnicy. Więc najlepiej dajcie po prostu na najniższe, jakie się da. Tutaj też najniższe, tutaj też niższe. Tutaj dajcie na on plus boost, Nvidia Reflex Low Latency. Nie wiem, co to robi, ale jak to ustawiłem, to mi FPS się zwiększyły, więc warto to ustawić. Następną rzeczą są serwery. Ja mam na Europie. Wy sprawdźcie sobie, czy na pewno macie ustawione na Europę, czy na tam, gdzie tam mieszkacie. Po prostu spójrzcie tutaj, gdzie macie najmniejszy ping, gdzie macie najmniejsze MS. No i ustawcie tam, gdzie macie najmniejsze MS. Zawsze możecie też ustawić po prostu na automatyczne. Tutaj jest auto, no i to wam ustawi najbliższy po prostu serwer. Okej, więc większość treningu spędzam na mapie Raider 464 tego twórcy. Na górze macie kodzik do tej mapki. Pierwszą rzeczą, co robię, to jest wchodzę w edit. No i tutaj robię sobie parę powtórzeń. Tak przynajmniej 100 powtórzeń sobie robię. I ogólnie staram się jak najmniej ruchu zrobić, żeby zaznaczyć edit. Tak mało jak się da próbuję. No i tak ze 100 powtórzeń sobie robię ogólnie. No. Następną rzeczą, co robię, to jest wchodzę sobie na free buildzika, włączę sobie timer, ustawię sobie na 70% i się po prostu free builduję. Tak, żeby jak najmniej edytów misować ogólnie. Chociaż lekko mi ścina dzisiaj gierka, ale to nie jest problem.
No i tak przez pół minutki. Potem schodzę. Włączam timer. Ustawiam sobie na 120%. No i staram się po prostu... A, czekajcie. No i to akurat przez minutkę robimy. No i staramy się nie zatrzymywać ogólnie. Także po prostu się przyzwyczaić do szybkiej prędkości edycji ogólnie. A ja tam się zatrzymałem przez przypadek. No ale staramy się jak najmniej zatrzymać po prostu. No, normalnie przez minutkę, ale ja teraz robię przez pół minutki. No i ostatnie na 100%. Żeby się do końca dogrzać. Się freebuildujemy normalnie. No i tutaj siedzimy, dopóki po prostu nam się nie odechce ogólnie. A więc dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się filmik podobał, to zostawcie komentarz i lajka. I siemano.